Słuchajcie, ja ogólnie uważam, że skoro energetyka chce mieć monopol na wszystko, znaczy właśnie polscy dostawcy energii, P G E, Tauron, Enea i tam jeszcze inni, chcą mieć monopol właśnie na... tylko że oni będą dostarczać energię i wy z waszej fotowoltaiki macie im odsprzedawać tą energię za dwadzieścia parę groszy, ale kupywać już po złoty pięćdziesiąt, dwa pięćdziesiąt, no to moja prosta rada jest taka, żebyście po prostu przechodzili na off-grid i tyle, a oni niech se instalują farmy fotowoltaiczne, które będą im produkowały tą energię. No ja pierdzielę, jaki to jest problem. Problem widać jest tylko w krytycznym myśleniu ludzi i tyle. Ja sobie zbudowałem właśnie taką małą elektrownię typu off-grid, która bardzo dobrze, bardzo dobrze działa i spełnia swoje zadanie. Naj-, największy problem jak na razie jest taki, że po prostu dostawcy energii walą w jajo, ja na czym tylko świat, świat polega. I to normalne, że oni będą próbowali wycyckać każdego tylko dlatego, żeby oni mieli monopol i dosłownie, e, pełną kontrolę nad tym. Ja uważam, że każdy Polak, Polka powinni mieć przydomową małą elektrownię na własne potrzeby, co by im starczyło. Wiadomo, że małą fotowoltaiką nie zasilicie, e, kuchenki gazowo-elektrycznej na przykład, albo indukcji, ale już pralkę, e, czy mikrofalówkę oczywiście, albo termę do grzania wody. Są specjalne systemy solarne do podgrzewaczy do wody, więc tutaj tylko głównie chodzi o to, że ogranicza was pomysłowość i wasza wyobraźnia, bo po prostu z niej nie korzystacie. Ja jakoś, widzicie, tu mamy krowę sto pięćdziesiąt amperogodzin, regulator M P P T Victrona, tylko brakuje mi przetwornicy. Całe oświetlenie w piwnicy i w garażu będzie zintegrowane z fotowoltaiką. I na pewno jedno gniazdko też będzie zintegrowane, bo tu będzie zbudowany zupełnie drugi system elektro-, elektryczny, przepraszam, który będzie po prostu przynajmniej, e, oddzielony od, y, głównego w domu. W razie czego mam coś takiego, co się nazywa przełącznikiem zasilania. Jak zabraknie prądu w sieci, to on automatycznie się przełączy na prąd z fotowoltaiki. Mówię, kwestia wykorzystania umiejętności, wyobraźni i kreatywności. Pozdrawiam serdecznie.